Co za uderzenie Piotra Zielińskiego w spotkaniu z Interem Mediolan. Krzysztof Piątek znowu zdobywa gola, a Gareth Bale ucieka ze stadionu. Witam Was, ja jestem Mateusz, a dziś także i tak Piast panowie, i tak Piast mistrzem. A na koniec rozmowa wychowawcza selekcjonera z Neymarem. Wczoraj powiększyliśmy się o zawrotną sumę pięciuset sześćdziesięciu pięciu nowych widzów. Witam Was i zachęcam do kliknięcia dzwoneczka, abyście nie przegapili kolejnego filmu, a tym bardziej już kolejnego rozdania piłek. Wczoraj odbył się też konkurs na długopisy marki Zakazany Długopis i te osoby, które właśnie widzicie na ekranie, wygrały taki długopis. Napiszcie do mnie na maila, którego macie w opisie tego filmu, a ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Wczoraj odbyły się dwa bardzo ważne mecze, jeśli chodzi o ostateczną klasyfikację Ligi Włoskiej. A C Milan, Inter Mediolan, A S Roma, Atalanta oraz Torino walczą o awans do europejskich pucharów. A C Milan ma wielkie ambicje, aby zająć czwartą pozycję w tabeli i awansować do Champions League. Wczoraj wykonali bardzo ważny krok. Po golu Krzysztofa Piątka w pięćdziesiątej siódmej minucie oraz trafieniu Suso w sześćdziesiątej szóstej udało im się pokonać przedostatnią w tabeli ekipę Frosinone. Piątek po bardzo długiej przerwie ponownie wpisał się na listę strzelców. W klasyfikacji po złotego buta włoskiej ligi zajmuje obecnie trzecią pozycję z dwudziestoma dwoma trafieniami, ale może się jeszcze poprawić, bo do rozegrania pozostał jeszcze jeden mecz ze Spal. Wczoraj też to Napoli podejmowało na własnym stadionie drużynę Interu Mediolan. Pokonali ich i to bardzo wysoko, bo cztery do jednego, a swój udział przy tym wyniku miał Piotr Zieliński. Dał on prowadzenie w szesnastej minucie. Zobaczcie jego potężne uderzenie z okolic trzydziestego metra. Bramkarz nie miał najmniejszych szans przy tak lecącej piłce. Na dwa do zera trafił Mertens, a potem jeszcze dwa trafienia dołożył Ruiz. Prawie całe spotkanie rozegrał Arkadiusz Milik, ale on gola nie zdobył. Opuścił boisko w siedemdziesiątej drugiej minucie. Tak obecnie prezentuje się tabela Serie A. Ten sezon w wykonaniu Realu Madryt, delikatnie mówiąc, był bardzo słaby. Nie dość, że odpadli z Champions League w dwumeczu z Ajaxem Amsterdam, to w lidze zajęli dopiero trzecią pozycję za F C Barceloną oraz lokalnym rywalem Atletico Madryt. Wczoraj zagrali też ostatnie ligowe spotkanie. Odbyło się ono na Estadio Santiago Bernabeu, a królewscy zagrali z Betisem i nie zapamiętają tego spotkania najlepiej. Choć pierwsza połowa zakończyła się bezbramkowym remisem, to w drugiej połowie Loren dał gościom prowadzenie. Dokładnie w sześćdziesiątej pierwszej minucie, a wynik na dwa do zera w siedemdziesiątej piątej podwyższył Hesse. I takim wynikiem zakończyło się to spotkanie. Na pewno nie takiego pożegnania spodziewali się kibice. Liczyli na zwycięstwo, no ale się przeliczyli. Na kilka sekund przed ostatnim gwizdkiem Gareth Bale opuścił boisko i nie było go już na murawie razem z resztą drużyny, która była zmuszona do słuchania opinii kibiców na swój temat. Co prawda Zinedine Zidane nie stawia na Walijczyka i w tym spotkaniu też nie dał mu szans na grę. Jednym słowem próbuje się go pozbyć. Jednak on nigdzie się nie wybiera. Podobno kolegom w szatni powiedział bardzo ciekawe słowa. Mam jeszcze trzyletni kontrakt. Jeżeli chcą, abym odszedł, będą musieli zapłacić mi piętnaście milionów funtów za sezon. Jeśli nie, zostaję tutaj. Najwyżej będę grał w golfa. O znalezienie innego klubu, który będzie chciał Bale'a w swojej ekipie, nie będzie ciężko, ale znalezienie takiej drużyny, która będzie w stanie pokryć jego płacę, już na pewno tak.
Kolejny raz Zidane z Bale'em zobaczą się szóstego lipca na zgrupowaniu przed letnim tournée. Zidane zapowiada, że mimo tego, że teraz na niego nie stawia, w lipcu może się wszystko zmienić. A wy wolelibyście, aby Bale odszedł czy pozostał w Realu? Dajcie znać w komentarzu. Jak wiecie, mamy własną drużynę w grze Football Team. Tworzycie tam własnego zawodnika, rozwijacie go i albo zakładacie, albo dołączacie do drużyny i wspólnie zdobywacie trofea. Dziś mam do rozdania sto kodów, dzięki którym dostaniecie sto kredytów. Jedyne co musicie zrobić, to polubić ten film, zaobserwować mnie oraz profil Football Team na Insta, linki macie w opisie, i czekać na godzinę dwudziestą, bo na moim Instastory pojawią się kody, kto pierwszy ten lepszy. A jak będzie spore zainteresowanie, to być może pojawią się kody na dwieście bądź nawet czterysta kredytów. Poznaliśmy nowego mistrza Polski. Każdy się tego spodziewał, ale teraz oficjalnie. Piast Gliwice wygrywa Ekstraklasę. Wygrali oni swoje ostatnie spotkanie z Lechem Poznań jeden do zera i tym samym pierwszy raz w historii zostali mistrzami naszego kraju. Legia zagrała na własnym stadionie z Zagłębiem Lubin i ledwo zremisowała po dwa. Jestem bardzo ciekawy, jak wyglądała odprawa przedmeczowa Lecha, bo chyba cały Poznań był dzisiaj za Piastem. Wczoraj też taki transparent pojawił się na stadionie Kolejorza. Wielkie gratulacje dla piłkarzy Piasta, zapisali się na kartach historii. Selekcjoner reprezentacji Brazylii ogłosił skład na Copa America. Nie zabrakło oczywiście największej gwiazdy Neymara. Jednak jak zapowiada selekcjoner, będzie musiał z nim przeprowadzić wychowawczą rozmowę. Ma ona dotyczyć jego zachowania po finale Pucharu Francji z Rennes, kiedy to uderzył kibica. Neymar popełnił błąd. Przeprowadzę z nim jako selekcjoner reprezentacji Brazylii rozmowę, która będzie dotyczyła kwestii jego zachowania. Na dziś to już koniec, wielkie dzięki za oglądanie. Zachęcam do ocenienia tego filmu. Do usłyszenia.